Szanowni Państwo, oddychamy, oddychamy w tężniach tarnowskich. Spacer, który podobno daje nam tyle jodu, jakbyśmy byli trzy dni nad morzem.
Tężnie są zrobione dla nas wszystkich, nie tylko dla mieszkańców, dla ludzi, którzy przychodzą, chcą dotlenić się, nałykać się świeżego powietrza, jodu i mm, zawrzeć w swoich płucach to wszystko, czego nie mamy na zewnątrz, gdzie nasze powietrze jest zanieczyszczone. Te zajęcia powodują, że dzięki oddechowi jesteśmy głębiej w sobie, możemy głębiej poczuć ten oddech, wprowadzić go głębiej do środka. No i oczywiście przy okazji, dzięki ćwiczeniom, dotlenić się i nałykać się tych wszystkich minerałów i dobrych czynników, które, które mają w sobie tężnie.
Jesteśmy na hali, czyli w samym sercu trzydziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Za mną występ Orkiestra Reprezentacyjna Sił Powietrznych. Jesteśmy właśnie na lodowisku. Tutaj dzisiaj jest cały dzień granie z WOŚP. Proszę nam powiedzieć, jaka jest frekwencja.
Frekwencja jest duża, mamy dużo ludzi na lodzie, jak i widowni.
Puszki pełne?
Puszki zbieramy, coraz, są coraz pełniejsze, liczne atrakcje przygotowaliśmy, dzieje się.
No to super, w takim razie, żebyście ciepło się trzymali, bo tam na lodzie zimno.
Zimno, ale dodajemy otuchy i coraz cieplej na serduszku.
Od samego początku dnia prowadzimy finał WOŚP-u na lodowisku. Tutaj mamy właśnie mecz pomiędzy W T H Wrocław a P T H Koziołki Poznań mini hokej. Na środku tafli znajdują się zajęcia, animacje dla dzieci.
W jakich godzinach możemy przychodzić?
Od rana do wieczora, cały dzień coś się dzieje. Od godziny trzynastej do godziny trzynastej trzydzieści będą pokazy łyżwiarstwa figurowego naszych zawodniczek. Później od godziny piętnastej będzie mierzenie prędkości jazdy. Przyjedzie policja, która będzie mierzyła prędkość jazdy. Będzie wielkie serce ułożone, będzie można pojechać sobie na czas. Po meczu hokeja będzie można strzelić bramkę bramkarzowi W T H Wrocław, więc tak naprawdę cały dzień coś się dzieje. Naszym finałem będą zajęcia grupowe dla wszystkich, którzy znajdują się na tafli lodu od godziny szesnastej do godziny siedemnastej.
Po sukcesie ubiegłorocznym pobicia rekordu Polski w grupowym tańcu Makareny, w tym roku idziemy krok dalej, tańczyliśmy, bijemy rekord, mam nadzieję, że pobiliśmy rekord w grupowym tańcu Poloneza. Pomysł stąd, iż Polonez został wpisany na listę niematerialnego dziedzictwa narodowego UNESCO, więc jest dobrem narodowym, tak samo jak Fundacja WOŚP i wszystkie jej działania.
Bijemy rekord dzisiaj. E, Tańczymy poloneza. Ile mamy osób, Ada? trzysta siedem uczestników, pobijamy rekord Guinnessa.
Ja myślę, że tu damy radę. Chociaż przydałoby się więcej osób. Pogoda nam trochę nie dopasowała, ale myślę, że sama jestem ciekawa, <laughs> jak to wyjdzie.
No na ostatnią chwilę, nie wiadomo. Kochani, ja Wam bardzo, bardzo dziękuję. No, było energetycznie, było pięknie. Mamy trzysta czternaście osób. Mam nadzieję, że to będzie rekord, wośpowy rekord.